Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Scena nawiedzenia to scena spotkania dwóch kobiet w różnym wieku. Maryja jest tą młodszą i to ona pokonuje trudną drogę, by odwiedzić starszą od siebie Elżbietę. Papież Franciszek w jednej z homilii zwrócił uwagę, że jest to spotkanie między pokoleniami, pełne kultury i szacunku, które dokonuje się w przestrzeni wiary. Maryja pokazuje, jak ważny jest szacunek do drugiej osoby, do kobiety starszej. Przynosi Elżbiecie Syna Bożego, a Elżbieta błogosławi jej i razem z Maryją dziękuje Bogu za dar swojego późnego macierzyństwa. To jest kultura spotkania i tajemnica wiary kobiet, w których spełnia się plan Boga. Niech ta scena będzie dla nas inspiracją do wiary, która może wypełnić każdą przestrzeń naszego życia i każdą relację. Kto wierzy, ten otrzymuje wielkie dary.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.